Dobra. Witajcie widzowie. Trochę zmęczeni, trochę utyrani, bo właśnie wracamy, jest noc nad ranem. No nie wiem, kurde, dość późno w nocy. <clears throat> Wracamy z nagrywek. Jest już dzisiaj. Dzisiaj już jest, nie?
Mhm.
Wigilia to dzisiaj jest już. No już właśnie jest dzisiaj, bo to już jest tak nad ranem. To, co nagrywaliśmy tam, gdzie byliśmy, to już zobaczycie gdzieś po nowym roku. A dzisiaj chcieliśmy wam wszystkim, drodzy widzowie, życzyć wszystkiego co najlepsze. Przede wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia, takich ciepłych, rodzinnych. Wszystkiego, o czym sobie marzycie, spełnienia wszelkich marzeń.
Wszystkiego, nie wiem, co tylko sobie życzycie. I dla wszystkich twórców też życzymy spełnienia waszych marzeń, żeby wasze pomysły, wasze przygody były w tym nowym roku, bo życzymy wszystkim też, owszem, szczęśliwego nowego roku. I żeby te wasze pomysły, te wasze nowe prace były jeszcze lepsze niż w tym roku, który odejdzie. No nie wiem, co możemy wam jeszcze życzyć. Dużo lajków, dużo więcej subskrypcji. No i wam, widzowie, szczęśliwego nowego roku. Niech ten nowy rok będzie dla was dużo lepszy. <clears throat> Nie wiem, cóż, czy ty byś chciał coś dodać?
Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. No i co? Wpadnijcie na mój kanał Pat Urbex, będzie mi miło.
O, właśnie. Dobrze, że tu Antek powiedział, bo Antek ma swój kanał, założył kanał urbexowy. Trochę mi też właśnie głupio, bo jak on nagrywa filmy, to zawsze reklamuje mój kanał, a ja nigdy jeszcze nie zareklamowałem. I od nowego roku będę się musiał poprawić. I w każdych filmach też będę was, widzowie, zapraszał, żebyście odwiedzili jego kanał. Jest to kanał urbexowy, taka jest pasja młodego. Razem robimy, odkrywamy rzeczy. Kurde, już trochę zmęczony jestem i tak mi ta pamięć szwankuje. Niewyjaśnione, różne tajemnice. No i świat paranormalny. Młody się pasjonuje urbexem. I tak, i cóż jeszcze byśmy mogli powiedzieć? O, coś nam tutaj światło szwankuje. Kurczę. A, to nic. <clears throat> Wszystko zmęczone, nawet, widzicie, nawet żarówki się męczą. Ale myślę, że nas i tak widać dobrze. <clears throat> Co jeszcze bym chciał dodać? Myślę, że teraz są święta, ta przerwa międzyświąteczna, czyli Boże Narodzenie, Nowy Rok, to raczej tak oprócz tych życzeń dla Was nic nie wpadnie. Myślę, że coś zaczniemy po Nowym Roku. O, drzwi uchylę, żeby światło jakieś było.
<clears throat> Żeby coś było, to po nowym roku dopiero, może troszkę mniej, bo to jest zimno, kurde, zmarzliśmy dzisiaj też strasznie, trochę jest zimno, to będzie troszkę mniej wyjazdów, chyba że to gdzie gdzieś do środka. A co możemy się pochwalić? Będziemy najprawdopodobniej w obiekcie, do którego staraliśmy się wejść gdzieś od 2 lat. O, patrzcie nam te światła. <clears throat> Gdzieś od 2 lat i otrzymaliśmy takowe pozwolenie <clears throat> na wejście do tego obiektu. <clears throat> Co tam będzie, zobaczymy. <clears throat> Jest wiele miejsc, które chcemy odwiedzić. Mamy dużo miejsc. Chcemy taki projekt rozpocząć, ale nie będziemy spoilerować. Zobaczycie. Pozostańcie z nami. <clears throat> Dziękujemy za wasze subskrypcje. Jest was coraz więcej, to nas bardzo cieszy. Tych widzów, którzy nas oglądają, a nie subskrybują, serdecznie zapraszamy. Zasubskrybujcie nasz kanał. Wpadajcie też do Antka. Zobaczcie tam jego <clears throat> dzieła. I to jest miłe, jak jest was coraz więcej. <clears throat> Jest to dla nas taka mobilizacja do dalszego działania, żeby wyjeżdżać. Zobaczcie, że tak tymi drzwiami będę czaskał i ten, bo coś nam te światełka, chyba że tu spróbuję. Coś wysiadły. Dobra, ale nas widać na pewno. <clears throat> W każdym razie, o czym ja to mówiłem? Bo ja już ze zmęczenia zapominam. <clears throat> Będziemy robić dla was więcej. Bliżej wiosny będzie więcej wyjazdów. Nie wiem, czy możemy przy okazji życzeń o jakimś wsparciu mówić. Może jak powiemy, to się nie obrazicie, <clears throat> że jeśli jest wasze takie pragnienie, to możecie dorzucić swoją cegiełkę na paliwo dla tego pana, w którym właśnie siedzimy. On to jest tak, on też lubi jeść czy pić. <laughs> Chodzi nam tylko o to, żeby na paliwo, bo mamy dużo miejsc, trzeba dojeżdżać, a oczywiście Tak jak wszyscy tworzymy taką rodzinę. Gdybyście mieli takie pragnienie się dorzucić swoją cegiełkę do paliwa na wyjazdy, to bylibyśmy wdzięczni i by nas to cieszyło. <clears throat> I cóż jeszcze możemy dodać? Możecie nas właśnie wesprzeć wirtualną kawą na Buy Coffee, a to odpalimy, bo wtedy się zaświecą światła i będzie jasno. I jasność nastała. Teraz mamy lepiej. Także cóż jeszcze możemy dodać z takich ogłoszeń parafialnych? Mamy dużo, bardzo dużo miejsc. Chcemy docierać tam, gdzie jeszcze inni nie byli, bo powielanie miejsc to też nie jest takie rozwiązanie. Bywanie w miejscach, w których wszyscy byli. Chcemy odkrywać nowe miejsca, nowe aktywności. Nawet w takich właśnie prozaicznie prostych miejscach, jak ostatni nasz film, a ten aniołek, a to może to jakaś taki świąteczny. W takich miejscach jak ten plac zabaw, na którym byliśmy. Tak jak powiedzieliśmy, jak tam nic nie będzie, nie wskoczy to na kanał, jednak tam się dużo wydarzyło. Dużo dla nas ważnego. Ponieważ, tak jak tam wspomniałem, obraliśmy sobie za przewodnika, który nam pomaga i zawsze bywał i jest podczas naszych badań. Archanioł Azrael, anioł śmierci, tak nazywany popularnie. Dużo nam pomaga, szczególnie wtedy, kiedy jesteśmy w takich miejscach i po prostu odprowadzamy zmarłych na tą drugą stronę. Tutaj był dość miejsce takie prozaicznie proste, no nie wiem jakie, kurczę, nie rozumiemy dlaczego tam i dlaczego wtedy <clears throat> doświadczyliśmy właśnie fizycznego, takiego bezpośredniego kontaktu z nim. Dla nas jest to bardzo pozytywne i takie motywujące. I chcemy dla Was robić więcej. Myślę, że więcej zaczniemy na wiosnę, bo jest takich kilka miejsc, różnych miejsc, gdzie no, trzeba uważać ze względu na bezpieczeństwo, a teraz jest zimno, ślisko, także no, rozumiecie sami. Oczywiście dziękujemy za te subskrypcje. Zaskoczyliście nimi nas bardzo pozytywnie. Zapraszamy, żeby was było coraz więcej. Oczywiście tak jak zrobiliśmy na shortsach, gdy wbijecie 100 subskrypcji, pojedziemy na ten cmentarz, który wam obiecaliśmy. Pojedziemy tam dla was. Dziękujemy za to, że wbiliście te subskrypcje. Pojedziemy tam, myślę, że pojedziemy po nowym roku albo bliżej wiosny, nie wiem, to już ze względów takich, po prostu jest to kawałek drogi i no nie wiem, zobaczymy. W każdym razie pojedziemy tam z naszym przyjacielem, tam chcemy właśnie z nim jechać, tak jak byliśmy ostatnim razem. Jest tam dość mocne miejsce, dość takie, tak powiedzmy, mroczne. To, co nas tam spotkało, no to myślę, że jeśli zrobimy tam jakieś badanie, nagranie, to będzie bardzo ciekawe. I nic, zapraszamy Was na nasz kanał. Polubcie nas, subskrybujcie, wpadajcie na kanał Antka, jeśli Was interesuje Urbex. Coś tam pomału sobie tworzy i może z tego będzie coś też fajnego. Jeszcze raz życzymy Wam wszystkiego co najlepsze, szczególnie dużo ciepła, bo kurczę się zimno robi. Rodzinnych świąt, radości przede wszystkim. No i wszystkiego co najlepsze. No nie wiem, co jeszcze możemy dodać. Chyba wszystko. Także trzymajcie się ciepło, świętujcie rodzinnie. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć. Wesołych świąt.